Siema, witam w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj powiemy sobie o meczu Barcelony z Mallorką w lidze hiszpańskiej. E, no i co, bez zbędnego przedłużania przejdźmy do składu klasycznie. Iñaki Peña, pomimo kolejnych chyba informacji, że po poprzednim meczu mógłby w końcu zagrać Szczęsny, to jednak Hansi Flick jest nieugięty i stawia cały czas na Hiszpana. Okej. Okay. W obronie Koundé, Cubarsí i Inigo Balde, czyli klasycznie. W pomocy Casado, który już wraca po tym krótkim zawieszeniu za czerwoną kartkę, oraz Pedri. Na ofensywnym pomocniku Olmo, na skrzydłach Yamal, Rafinha i Lewandowski, czyli generalnie no wracamy do takiego najbardziej klasycznego składu e, z tego sezonu. E, I tak, powiem Wam szczerze, pierwszą połowę to oglądałem tak pół na pół, bo nie byłem w stanie się tak w stu procentach skupić, więc niewiele jestem w stanie o tej pierwszej połowie powiedzieć. Na pewno bramka Ferrana, którą sobie później obejrzałem, e, padła po... E, no, pogubili się obrońcy Majorki e, i Ferran po prostu wykorzystał sytuację. Trochę miał tam też szczęścia, bo ta piłka się tam obiła gdzieś o któregoś zawodnika po jego strzale, więc to było <clears throat> takie no nie do końca pewne, nazwijmy to. Osman, zostaw. E, więc to było takie no nie do końca pewne, ale no udało mu się strzelić fajnie. E, później Majorka wyrównała, niestety. Trudno, ale no na temat ich goli się nie będę rozgadywał. Nie jest to, to, to moim zadaniem. No ale dobra, przejdźmy do drugiej połowy, o której już faktycznie będę miał już coś, cokolwiek do powiedzenia. E, przede wszystkim to, co zauważyłem, to to, że Yamal na przykład, i nie oczekuję tego oczywiście, był po kontuzji i wraca dopiero do swojej jakiejś tam dyspozycji, ale po pierwsze robi on ogromną różnicę, jak jest na boisku, a w tym meczu nawet nie grał na... Yy, nie wiem, no myślę, że nie grał nawet na osiemdziesiąt procent swoich możliwości. Było widać po nim, że on tak gra spokojnie, zachowawczo, żeby się rozegrać i tak dalej. Świetne podejście, nie wiem, czy to on personalnie tak powiedział sobie, że będzie tak powoli się wdrażał, czy, czy jednak była to decyzja trenera, że mu powiedział, słuchaj, rób swoje, ale nie na sto procent. Ciężko stwierdzić, ale Yamal grający na jakieś tak plus minus osiemdziesiąt procent swoich możliwości, to i tak jest ogromna różnica i pokazuje to, że jest on niestety, ale niezbędny w tej drużynie. No co jest niestety trochę też straszne, no bo gościu ma siedemnaście lat i opieranie na nim całej swojej gry ofensywnej, a przynajmniej większości gry ofensywnej, no jest trochę średnim pomysłem. No ale dobra, <clears throat> mniejsza z tym. Eee, Druga bramka to był rzut karny dla Barcelony. Rzut karny, który Rafinha pewnie wykorzystał. Został tam sfaulowany Yamal. E, obrońca boczny e, Majorki w niego wszedł w polu karnym tak mocno z masy. No i to był ewidentny faul, więc e, nie ma co tu się bardzo rozgadywać. E, wynik dwa jeden. Następnie w zasadzie po tej bramce Barcelonie się trochę odblokowało. W tym momencie poszły dwie zmiany, ponieważ wszedł Frenkie de Jong za e, Daniego Olmo. Olmo generalnie no taki mecz mało widoczny, nic specjalnego. E, oraz wszedł Pau Victor za Ferrana Torresa. E, no i tak, jeśli chodzi o Ferrana Torresa, e, no nie powiem, żeby to był dobry mecz. Znaczy, okej, fajnie, tam coś popróbował, ale no nic specjalnego, czyli w zasadzie klasyczny Ferran Torres, nie mam co do jego powrotu do zdrowia żadnych w sumie uczuć pozytywnych. Wręcz chyba trochę jednak negatywne, że z powrotem prawdopodobnie będzie on wrzucany w skład na siłę kosztem jakichś innych zawodników. Mm. No ale tak, wszedł Pau Victor, no i okej, do niego jeszcze później przejdziemy, ale co mnie zaciekawiło, to no, nie mam tablicy niestety chwilowo, ale Frenkie de Jong na logikę wchodzi za Daniego Olmo, więc skoro jest Pedri w drużynie, no to na logikę de Jong niżej, Pedri wyżej. A tutaj chyba typowo Hansi Flick powiedział: dobra, słuchaj, wpuszczałem cię na środkowego pomocnika defensywnego, jakby to tam nazywać, tego ogólnie niżej grającego, no to i ci nie szło, tak? Nie szło ci, byłeś jakiś, nie wiem, no przeciętny, nijaki, byle jaki, nie było widać w, z twojej strony nic specjalnego. Nie wiem, może on się jeszcze boi o tą kostkę, ciężko stwierdzić, no ale no po prostu nic pozytywnego nie wnosił swoimi zmianami, e, więc dał go na ofensywnego pomocnika. Może to jest jakaś taktyka Hansiego, żeby go odbudować trochę. Na takiej pozycji powiedzmy trochę mniej odpowiedzialnej, na której powiedzmy będzie mógł bardziej, e, wiecie, nie wiem, wykazać się piłkarsko swoimi umiejętnościami niż jakąś tam grą fizyczną, e, z, nie wiem, walką taką fizyczną i tak dalej. Myślę, że nawet ciekawy pomysł na, na odbudowę Frenkiego, aczkolwiek no jak dla mnie Frenkie jest już trochę skreślony. Jeśli odejdzie w lato przykładowo, no to osobiście będę chyba bardziej zadowolony zdecydowanie niż jakby miał zostać. Zarówno ze względów sportowych, jak i ekonomicznych. No ale dobra, wszedł na ofensywnego pomocnika, no i co się stało? Yamal poszedł z akcją, e, znaczy tutaj w tym wypadku De Jong akurat nie miał żadnego czegokolwiek takiego mega pozytywnego. Po prostu Yamal poszedł z akcją po prawej stronie, no i klasycznie dośrodkował piłkę z fałsza, czyli to, co naprawdę umie robić. E, no i piłka po prostu idealnie przeszła przez całą linię obrony, dopadł do niej Rafinha, który ją tam tylko dobił. E, Rafinha dwa gole, Yamal z piękną asystą po raz kolejny, e, bo asysty takie po jakby podaniu z fałsza już miał, dwie w tym sezonie, o ile dobrze kojarzę. I w ogóle takich zagrań ma dużo.
Więc to jest fajne, że on jako siedemnastolatek już ma coś, co go zaczyna wyróżniać. No ale dobra, idziemy dalej. Następnie gola strzelił <clears throat> właśnie Frenkie de Jong i po raz kolejny była to akcja, w której Yamal to zapoczątkował również podaniem z fałsza, tylko później było troszeczkę chaosu w polu karnym. No i do takiej bezpańskiej piłki, która gdzieś tam się odbiła na jedenastym metrze około, dopadł de Jong, uderzył z całej siły lewą nogą. Szczerze, dziwi mnie trochę, że to wpadło, no ale chyba tutaj ta siła strzału zadziałała, no bo piłka była uderzona idealnie w środek bramki i przeszła, nie wiem, może pół metra obok ręki bramkarza, może metr. No, myślę, że jakby bramkarz zrobił, wiecie, taki instynktowny jakiś ruch ręką, to by to wybronił. I ten strzał nie był jakiś tam, wiecie, nie wiem, przemyślany, że gdzieś tam w dalszy róg albo gdzieś w jakąś taką strefę, w której nie ma szans wybronić, tylko po prostu na pałę przed siebie. No ale okej, nieważne. Jest gol, więc super. I Frenkie się po prostu w tej sytuacji pokazał właśnie jako ten taki ofensywny pomocnik. E, trochę zauważyłem w tej akcji takiej, nazwę to, ferminowości, taki Fermin Lopez, który właśnie wchodzi na te takie bezpańskie piłki i dobija je, bo on się w tym potrafi świetnie odnaleźć. No to tutaj właśnie Frenkie zagrał w takiej roli. E, więc mamy wynik cztery jeden. E, mamy wynik cztery jeden, tak? Nie, chy- chyba tak. Nie wiem, czy ja coś pominąłem. Nie, Ferran, Rafinha, potem znowu Rafinha i ten. Okej, dobra, tak, cztery jeden. E, zmiany kolejne e, po stronie Barcelony. E, wszedł Gavi za Casado oraz Eric Garcia za e, Pedriego. Lub na odwrót. No raczej na odwrót, ale mniejsza z tym. E, ogólnie ich wejście nie wprowadziło <clears throat> w zasadzie no nic pozytywnego. Jakby nie było ich widać. Tak po prostu sobie weszli, zamienili tych zawodników. Dobrze, że Pedri dostał odpoczynek, to jest naprawdę super. Dostał ten odpoczynek również dostał ten odpoczynek również Casado. Czy było to pilne? Może niekoniecznie. Ja osobiście bym raczej tutaj widział zmianę na przykład Pablo Torre na, na właśnie takie, powiedzmy, fałszywe prawe skrzydło, na takiego prawego ofensywnego pomocnika, żeby Yamala zdjąć, bo bez sensu, że on w sumie zagrał cały ten mecz przy takim wyniku. No ale też dobra decyzja Hansiego, że zdjął Rafinie, który pod nieobecność Yamala harował jeszcze więcej niż zawsze i wpuścił tam Fermina. No i jeśli chodzi o ostatniego gola, Pau Victor po podaniu De Jonga. Taka akcja, w której to też De Jong się wyróżnił, bo powalczył o piłkę, dośrodkował ją, no Pau Victor dołożył tak naprawdę tylko stopę, <clears throat> ale była to kolejna fajna całkiem akcja Barcelony w trochę takim delikatnym chaosie. Fajnie, że Pau Victor strzelił swoją bramkę, to jest jego druga w tym sezonie. De Jong dołożył tą asystę, więc no mamy tutaj taki pozytywny Pozytywne takie światełko w tunelu, że może jednak z Frenkiego de Jonga coś się da wyciągnąć, aczkolwiek z drugiej strony, jeśli Frenkie miałby tak dobrze grać na ofensywnym pomocniku, no to w tym momencie jakby to ująć. Mm. Mamy Daniego Olmo na tym poziomie takiej wyjściowej jedenastki. Jeśli Hansi Flick chce stawiać na De Jonga, żeby on się odrodził, no to wydaje mi się, że De Jong będzie następny w kolejności. No i dalej mamy tak, Fermina, który myślę, że też jest lubiany przez Hansiego Flicka i będzie musiał być jakoś tam wystawiany. I w tym momencie Pablo Torre jest na totalnym, totalnym dnie, gdzieś tam nisko pod mułem. Ech. No i szkoda mi trochę tego chłopaka, bo no kurna, widać, że on ma potencjał, jak wchodzi, to stara się przynajmniej wnieść jakieś ożywienie, technicznie jest bardzo dobry, potrafi się też odnaleźć, no bo jednak statystyki w tym sezonie ma tam y, kilka goli, asysta jakaś jest, więc jak na te ilości minut, które on dostaje i te szanse, no to jest świetny wynik. No ale dobra, e, w zasadzie jeśli chodzi o ten mecz, no to chyba będzie wszystko. E, nie mam tutaj co za dużo powiedzieć w takich sferach, nie wiem, taktycznych. Obrona się dobrze spisywała, dużo spalonych było, szczególnie w pierwszej połowie z tego co słyszałem. Mm, nie wiem, Balde, Koundé jakoś się niesamowicie nie, nie, nie pokazywali w ofensywie. Ten mecz był taki u nich bardziej zachowawczy, na spokojnie, nic takiego wyrywczego. Lewandowski sobie cały mecz odpoczął, nie wiem w sumie czemu, ale jeśli Hansi Flick uznał, że on musi odpocząć w tym meczu i że to jest dobry moment, żeby on odpoczął, no to okej, sprawdziło się to. E, może i nie dorzuci sobie kolejnych goli do, e, do, do, do kolekcji w lidze w hiszpańskiej w tym sezonie, <coughs> ale chociaż powiedzmy będzie świeższy na następne mecze, czyli to, co też mówiłem, że Hansi Flick świetnie zarządza jego siłami ze względu na jego wiek. E, no i co? Tak, w tym filmie to będzie tyle. Trzymajcie się, dajcie znać tam w komentarzu, kto dotrwał do końca, co sądzicie o tym meczu, o tych bramkach, o Frenkiem de Jongu na ofensywnym pomocniku i widzimy się w następnym filmie. Siemanko!